Cześć kochani, witam Was w nowym filmiku. Dzisiaj mam dla Was niespodziankę, specjalnie dla Was. Na Wasze prośby odtworzyłam ten makijaż, który widzieliście w ostatnim Q&A. Jeszcze nigdy nie dostałam aż tylu próśb o odtworzenie makijażu, o nagranie tutorialu do niego, więc dzisiaj spełniam Wasze prośby. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego powodu i że poczujecie już klimat świąteczny, bo jestem w przepięknym miejscu, w studio Katarzyny Niemiec, fotografii, którą już znacie z moich wszystkich zdjęć, które Wam się bardzo podobają. I tutaj mam piękną scenerię, ja się czuję tutaj tak bajecznie, po prostu jakbym była już w jakiejś chatce Świętego Mikołaja, więc w tym klimacie świątecznym wykonałam dla Was taki rozświetlający makijaż. Nie przedłużając, zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. Mam już na sobie podkład i wymodelowaną twarz, mam zrobione też brwi. Dzisiaj skupimy się na oczach i na ustach i rozświetlimy sobie też mocno twarz. Postaram się odtworzyć taki makijaż, jaki miałam w filmiku i dzięki któremu powstaje ten filmik, czyli po prostu chcieliście, abym go odtworzyła. Tylko wiecie, jak to jest. Czasem po prostu siadam, biorę sobie jakieś cienie, zaczynam się malować i nie zastanawiam się nad tym, żeby to później drugi raz odtworzyć. Po prostu się tym bawię. Więc wiem, jakie palety użyłam. Mam nadzieję, że wyjdzie bardzo, bardzo podobnie. Najpierw zaczynam od bazy. Oczywiście moją bazą jest jak zwykle Color Tattoo Maybelline w odcieniu Cream the Nude, czyli ten bardzo cielisty, naturalny odcień. I bazę nakładam na całą powiekę górną i dolną. Baza gotowa, teraz cieniowanie. Mieszam ze sobą dwa odcienie, taki różowy, bardzo delikatny i ten w beżu, on tak mieni się na taki bardzo jasny beż, trochę złota, więc łączę te dwa odcienie, żeby było troszkę chłodnego odcienia i minimalnie ciepłego. I nakładam na całą powiekę ruchomą i na dolną powiekę. Mamy to. Teraz modelowanie oka. Teraz modelowanie oka, czyli matowy cień, matowy brudny róż. Delikatnie podkreślam załamanie powieki, wyciągając ją w kącikach zewnętrznych. Będę jeszcze dodawać ciemniejszego koloru, więc będzie bardziej intensywne. Póki co staramy się tylko przyciemnić te okolice. I dolna powieka. Kolejny cień to cień opalizujący. On jest fioletowo, ale opalizuje delikatnie na niebiesko, jest mega ciekawy. I nakładam go w zewnętrznym kąciku do mniej więcej środka powieki.
Może go za bardzo nie widać, ale na zbliżeniach będzie się mienić. Teraz ten cień, on podobnie jak ten wcześniejszy, opalizuje, czyli wydaje się być niebieski, a opalizuje na fiolet i na róż. Również nakładam go w to samo miejsce. Tym samym cieniem podkreślam również dolną powiekę pod tęczówką. I teraz najciemniejszy fiolet. Nim pracujemy ostrożnie, bo jest bardzo mocno napigmentowany. Podkreślam zewnętrzny kącik bardzo delikatnie. Rozmywam, rozcieram cień do środka. Zewnętrzny kącik dolnej powieki. Bardzo delikatnie. Nie zależy nam, żeby bardzo podkreślić dół. Oko ma być mocno rozświetlone, głównie w tej górnej części. I mocniejsze podkreślenie załamania powieki. I załamanie powieki, o czym mówiłam. Rysuję bardziej wyraźną linię. Pamiętajcie, aby zrobić to ostrożnie. Wasza powieka musi być już mocno przypudrowana, tak jakby cieniem, bo jeżeli tego nie zrobicie dokładnie, to w taki sposób malując zrobicie linię, którą będzie Wam już ciężko rozetrzeć, żeby było dobrze. Wracam do brudnego różu i rozcieram znowu ten fiolet. Zanim zacznę rysować kreski, rozświetlę twarz, bo ten rozświetlacz nałożę też na powieki. Jest to rozświetlacz Gosha Trio. Jest bardzo taki różowy, chłodny, pasuje po prostu idealnie do tego makijażu. Najpierw połączę te dwa i rozświetlę szczyty kości policzkowych. Bardzo go ostatnio polubiłam i praktycznie codziennie go używam, co już widzieliście w ulubieńcach. Ten biały nakładam w wewnętrznym kąciku i odrobina na samym łuku brwiowym. Eyeliner, który użyję do tego makijażu, to eyeliner Zoeva płynny. Zobaczymy, bo nie pamiętam, jakiego użyłam w poprzednim makijażu, ale myślę, że ten też da radę. To teraz będzie wyzwanie tutaj jakoś się wygodniej ułożyć, żeby kreskę narysować, ale okej. Jeżeli będzie trochę krzywo, to wybaczcie. Muszę w powietrzu malować. <laughs> Jedno oko gotowe, teraz czas na drugie, ale to już wykonam poza kamerą, może w wygodniejszej trochę pozycji i przechodzimy dalej. Kreski gotowe, teraz trzeba wytuszować rzęsy, ale bardzo delikatnie, bo będę naklejać sztuczne rzęsy, więc nie jest to taki istotny punkt tego makijażu. L'Oreal Volume Million Lashes Extra Black. Dolne rzęsy tuszuję mocniej. Teraz już mogę przykleić sztuczne rzęsy. Rzęsy Sminko Lashes, model Angelina, są już trochę sfatygowane, bo już brały udział w wielu makijażach. Były już na moim oku kilka razy, ale zaraz je jeszcze dokładnie oczyszczę i przykleję. Z i bez. I ostatni już krok w tym makijażu to oczywiście usta. Moja ukochana pomadka jest to pomadka matowa płynna Golden Rose w odcieniu numer 3. Jest przepiękny. Zresztą Wam też się podoba. Nakładam na usta. I makijaż gotowy. Mam nadzieję, że jest taki sam, albo przynajmniej bardzo podobny do tego z Q&A, do tego makijażu, który Wam się tak spodobał, że prosiliście mnie cały czas o tutorial do niego, więc oto odtworzenie. Jeżeli się podoba, kciuki w górę. Kciuki w górę również dla Kasi za to, że udostępniła mi ten raj, który jest za mną, bo ja się tutaj czuję rewelacyjnie, jak w takiej chatce Mikołaja, no po prostu pięknie. Idealny klimat świąteczny, makijaż też bardzo taki rozświetlony, bardzo świąteczny, więc jeżeli się podobało, to piszcie. I dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć!